Cześć, nazywam się Iwan.
Współczuję, dostajesz chociaż coś za bycie dzielnym pacjentem?
Mama mówi, że zdrowe zęby to wystarczający prezent.
Porażka z tymi rodzicami. Jedyne, co trzyma mnie przy życiu, to Mikołaj.
Jaki Mikołaj?
No, święty. Poprosiłem w tym roku o Świt żywych dinozaurów siedem. Już nie mogę się doczekać.
Też chciałbym mieć konsolę.
No to dlaczego nie poprosisz nią Mikołaja? U mnie zadziałało.
Mama mówi, że Mikołaj w tym roku nie ma pieniędzy, bo jest wysoka inflacja.
Co? Przecież Mikołaj nie potrzebuje pieniędzy.
Jak to nie? To skąd bierze te wszystkie zabawki?
Patrz, fabryka zabawek świętego Mikołaja.
Gdzie ona niby jest?
No w Laponii.
Tata mówi, że teraz wszystko produkuje się w Chinach. Zabawki, komputery, pandemię.
W Chinach? Przecież elfy nie jedzą ryżu. Ile twój tata ma lat? Piętnaście? Bo nie brzmi jak dorosły.
A bo ja wiem.
Ty, a co jeśli on nigdy nie był dzieckiem?
Jak to?
No, masz jakieś dowody? Zdjęcia, stare zabawki?
Mm, no nie.
Super, to może pójdziesz opowiedzieć to tacie w samochodzie, a ja zmienię słowo z, z mamą Izydora. Tylko kurtkę zap- zapnij pod szyją.
Cześć, mamo. Izydor właśnie tłumaczył mi, skąd się biorą dzieci. To znaczy uśmiech na twarzy. No blin,